Jestem zbudowany, jestem bardzo mile zaskoczony i to jest zawsze bardzo fajne, kiedy otwierając, kiedy zapraszając naszych mieszkańców, możemy powiedzieć, że ta frekwencja świadczy o tym, że to było potrzebne, bo tyle osób na samo otwarcie to świadczy, że ludzie chcą tu przyjść. Mamy najlepszy obiekt w tej części Polski, śmiało mogę powiedzieć. Mamy bardzo atrakcyjne ceny, ale warunki, które są tu stworzone, bezpieczeństwo, ja myślę, że mamy się czym pochwalić. Mamy dzisiaj delegację w Ostrowcu Świętokrzyskim z Białej Cerkwi, z miast zaprzyjaźnionych, z Ukrainy, z Francji, z Białorusi. Na pewno będę chciał im ten obiekt pokazać i pochwalić się, bo ja u nich takich obiektów nie widziałem. Jestem przekonany, że nasze baseny odwiedzi w tym roku jeszcze więcej osób. 55 tysięcy sprzedanych biletów w ubiegłym roku przy jak gdyby pierwszym otwarciu. Te osoby, które już były w zeszłym roku, które skosztowały tej atrakcji i tego możliwości świetnego relaksu, miłego wypoczynku, skorzystają i w tym roku i przyprowadzą, zachęcą kolejnych chętnych. I jestem przekonany, że też wiele osób spoza Ostrowca, z okolic Ożarowa, Sandomierza, Opatowa, Sienna przyjedzie do Ostrowca i miło spędzi chwilę na naszych basenach. Rozbudowaliśmy jeszcze kolejne elementy, o tą strefę sanitariatów, szafek, zadaszenie od drugiej strony od rzeki Kamiennej w kontekście dla tych, którzy chcą odrobiny cienia. To już jest taka kompleksowe zwieńczenie. I nie ukrywam, że wsłuchujemy się w głosy naszych użytkowników, naszych gości i naszych klientów i też to jest ukłon w ich stronę.
Bardzo fajnie, podoba nam się. Pogoda nawet dotrzymała, także dzieci zadowolone.
Świetnie, świetnie. Córka będzie tańczyć, druga się też świetnie bawi, uczy się pływać. Dziękujemy. Jesteśmy wszyscy razem, żona patrzy na drugą córkę, a my się świetnie bawimy.
Że bardzo mi się podoba po prostu. Po prostu to jest tak fajnie. Świetnie się czuję z koleżankami, mogę sobie popływać właśnie. Świetna atmosfera, po prostu bardzo fajnie.
Bardzo mi się podoba, długo czekaliśmy na tą rawszczyznę, także jesteśmy przeszczęśliwi, a szczególnie mały. Także jest bardzo zadowolony, już nie mógł się doczekać od rana, tylko Rawka, Rawka. Także cieszymy się bardzo z otwarcia basenu.
Otwarcie bardzo dobrze wypada, biorąc pod uwagę warunki atmosferyczne, jakie mamy na zewnątrz. W związku z tym stąd też frekwencja i zainteresowanie obiektami, ale nie ukrywajmy, przede wszystkim zainteresowanie obiektem jest z tego względu, że obiekt w ogóle powstał w ubiegłym roku, a w ciągu roku zrobiliśmy tutaj jeszcze dodatkowe inwestycje, czyli po mojej lewej ręce wiata sanitarna z pełnym węzłem sanitarnym, to znaczy tutaj mamy i prysznice, i umywalki, i ubikacje, szafki ubraniowe. Cała wiata jest podzielona na trzy moduły. Moduł dla kobiet, dla mężczyzn, dla niepełnosprawnych, prócz tego pomieszczenie dla matki z dzieckiem. Także wszystkie standardy spełnia ta wiata, jakie są Przyjęte. Prócz tego powstała antresola, no i fajny mostek, który łączy, przez który można przejść nad łącznikiem między basenem hamowni zjeżdżalni a basenem rekreacyjnym.